Nie za bardzo wiem, czy mogę o tym mówić. Nie wiem za bardzo, czy wypada. Nie wiem, czy nie będę się bał powrócić do tamtych chwil, ale i tak Wam o tym powiem. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o moich największych faux pas, o moich największych błędach podczas rozmowy z Chińczykami lub podczas kontaktów z Chińczykami. To będzie ciekawy materiał, zapraszam. Tak więc zacznijmy od tego, że jak dobrze pewnie wiesz, kultura chińska i w ogóle cały świat chiński, krajów chińskojęzycznych to jest zupełnie inny świat i bazuje on nie tylko na zupełnie innym języku, ale też na zupełnie innej kulturze. I jak pewnie dobrze wiesz, zachowania Chińczyków oparte są bardzo mocno właśnie na tej kulturze. No i bardzo często, jeżeli nie jesteśmy zaznajomieni z tą kulturą, to bardzo często zdarzy nam się popełnić właśnie jakąś gafę, jakiś właśnie błąd, jakiś właśnie faux pas, coś właśnie w tym stylu. I mi również zdarzyło się to kiedyś i właśnie chciałbym Ci dzisiaj o tych kilku sytuacjach opowiedzieć. W każdej z nich spróbuję właśnie zawrzeć ten jeden element, który chciałbym, żebyś mógł, mogła chwilę się zastanowić nad tym, co w tej sytuacji mogło pójść nie tak. A więc lecimy z pierwszą sytuacją, która oczywiście dotyczy języka chińskiego jako takiego. I uwaga, miałem swoich pierwszych znajomych Chińczyków, których razem ze znajomymi poznaliśmy w Poznaniu na rynku. Bardzo szybko się z nimi zakolegowaliśmy, no ale bardzo szybko też przeszliśmy do takiego kontaktu bezpośredniego. To znaczy przywitaliśmy się, cześć i tak dalej, i przytulaski i w ogóle. I uwaga, oni byli dość tacy skrępowani, nie za bardzo wiedzieli, o co chodzi. Sytuacja tutaj oczywiście, jak się domyślasz, albo właśnie dam Ci chwilę, jak myślisz, o co tutaj w tej sytuacji mogło, do czego mogło tutaj właściwie dojść? Tak, Chińczycy na początku bardzo unikają takiego bliskiego kontaktu. Zwykle do powitania się wystarczy zwykłe właśnie y, skinienie głowy, powiedzenie właśnie jakiegoś ni hao lub zao shang hao i tak dalej, w zależności oczywiście od sytuacji. I zwykle takie skinienie głową wystarczy. Na pewno nie będą oni dążyli do tego, żeby przy pierwszym kontakcie z osobą nieznajomą i tak dalej przywitać się, podać rękę, ale my w tym momencie byliśmy tak bardzo podekscytowani, że udało nam się porozmawiać. To było na pierwszym roku y, sinologii z osobą obcą, dogadać się z Chińczykiem na rynku, że my po prostu byliśmy w takim właśnie podekscytowaniu, że od razu właśnie przeszliśmy do jakiegoś właśnie poklepywania się po ramieniu i tego typu rzeczy. Uwaga, tego o, oszczędź sobie, oszczędź sobie na samym początku właśnie gdzieś bardzo bliskiego kontaktu w momencie, kiedy spotykasz się z Chińczykiem po raz pierwszy. To pierwsza tego typu sytuacja. Druga sytuacja dotyczy właśnie tych samych osób, ponieważ potem bardzo często z nimi gdzieś wychodziliśmy. Czy to na jakieś właśnie jedzenie, czy tak po prostu, żeby się gdzieś spotkać.
Ale któregoś dnia po prostu nie mogliśmy. Nie mogliśmy, bo mieliśmy bardzo ważny egzamin, a oni zapraszali nas na imprezę i wiedzieliśmy pewnie, czym to się skończy, więc woleliśmy mieć trzeźwy umysł rano na egzamin i w ogóle jeszcze się pouczyć. No i wtedy właśnie zaproponowaliśmy, że może następnym razem się spotkamy. To była wiadomość tekstowa właśnie, no to następnym razem, czyli po chińsku xia ci ba, xia ci ba, czyli dosłownie następny raz. I to słówko ba na końcu oznacza nam właśnie takie zaproponowanie, jakaś sugestia pewnej czynności. Czyli właśnie, no to może następnym razem. Xia ci ba, xia ci ba. I otrzymaliśmy tylko wiadomość hao. Koniec. Potem nasz kontakt absolutnie się urwał. Zostaliśmy dziś właśnie wykasowani z listy znajomych, nie odbierali już od nas telefonów. Absolutnie kontakt się całkowicie zerwał, nie mogliśmy się w ogóle z nimi skontaktować. I uwaga, chwila dla Ciebie. Masz może pomysł, co tutaj poszło nie tak. Czy to tych imprez było za dużo, czy tych wyjść było za dużo, czy właśnie padła jakaś niestosowna propozycja właśnie następnym razem, czyli to xia ci ba, xia ci ba. Typowy Chińczyk odbierze to jako, wiesz co, fajnie było się z tobą gdzieś tam zadawać, ale już mi się nie chce i wolę unikać z tobą kontaktu. Jesteś dla mnie problemem i lepiej, no nie chce mi się po prostu z tobą spotykać. Tak to zostanie odebrane przez Chińczyka, jeżeli zaproponujemy xia ci ba, xia ci ba. To jest takie właśnie kolokwialne rzucenie tego typu, że wiesz co, następnym razem. I Chińczyk uważa, że to następny raz będzie przeciągane, przeciągane, przeciągane w kółko, do tego stopnia, że się nie spotkacie, bo już się nie chcesz z tą osobą spotykać. No i on sobie na to oczywiście nie pozwoli, no bo on nie może właśnie stracić twarzy. Ta kultura twarzy, a więc taka utrata honoru jest również, również bardzo ważna i poniekąd będzie się właśnie to z tym wiązało, z tym właśnie wyrażeniem xia ci ba, xia ci ba. Czyli on po prostu odebrał, oni odebrali to jako właśnie takie, no wiecie co, nie, my się już wstydzimy z wami wychodzić. Oczywiście nie mieliśmy tego absolutnie na myśli, dopiero później oczywiście dowiedzieliśmy się, że to sformułowanie xia ci ba, xia ci ba będzie odbierane właśnie w ten sposób. Więc uwaga, unikaj raczej tego sformułowania, jeżeli właśnie z kimś się odmawiasz komuś właśnie lub nie chcesz w danej chwili się spotkać z kimś, raczej zaproponuj od razu inny termin. To tutaj to Ci poradzę, żeby ta osoba właśnie odebrała, aha, następnym razem, czyli nigdy, dobra? Czyli uwaga, xia ci ba, ten właśnie sposób. I szybko, dobra, może jeszcze jedna rzecz związana właśnie z tymi samymi właśnie wyjściami z tymi osobami. To słowo takie, które padło nam podczas tego, kiedy próbowaliśmy spotkać się z tymi osobami i to my zaproponowaliśmy spotkanie, no i właśnie dowiedzieliśmy się, że słowo qing, qing w języku chińskim oprócz słowa proszę, typu proszę, podaj mi tamtą książkę, może oznaczać też zapraszać kogoś, czyli no, zapraszam cię gdzieś tutaj i tak dalej. No i właśnie to słowo qing zostało przeze mnie użyte w momencie, kiedy zapraszałem te osoby właśnie na jakieś wspólne wyjście do knajpy. No i sytuacja właśnie była taka, że poszliśmy razem, było miło, fajnie i tak dalej. No i kiedy przyszło do płacenia rachunku, kiedy właśnie kelner przyszedł z rachunkiem, oczywiście gdzieś tam ci Chińczycy powiedzieli, nie, spoko, my, my zapłacimy, my zapłacimy i tak dalej. No ale, no i podzieliliśmy się tym rachunkiem oczywiście porówno, każdy, no i super, fajnie, byliśmy zadowoleni, ale u nich w oczach było coś takiego właśnie dziwnego, jakby taka, mm, taki żal do nas, właściwie nie wiem jak to nazwać, takie właśnie, no zdziwienie w ich oczach. Dla nas było to absolutnie normalne, skoro wychodzimy wspólnie, to każdy płaci za siebie. Nie, jeżeli używasz słowa qing, qing, czyli właśnie tego zapraszać. Takie zaproszenie poprzez słowo qing bardzo często będzie odbierane jako słuchaj, ja zapraszam ciebie, a więc absolutnie ty się nie martw o nic, ja za wszystko płacę, bierz co chcesz, yy, pij ile chcesz, ja za wszystko płacę, ja pokrywam wszelkie rachunki i w ogóle ja się tobą zaopiekuję, bo to ja zapraszam ciebie. Oczywiście, gdzieś tam poniekąd u nas w polskiej kulturze też to występuje, tak? Jeżeli kogoś zapraszamy, no to oferujemy się, że to my płacimy i tak dalej, no ale zwykle my się Polacy lubimy przekrzykiwać, nie, nie, to ja zapłacę, nie, ja zapłacę i tak dalej, i tak dalej. No i gdzieś tam zwykle wychodzi, że każdy płaci za siebie, bo jedna i druga strona czuje się głupio. Natomiast musisz pamiętać o tym, że jeżeli ty kogoś qing, czyli właśnie zapraszasz, to oferujesz się właśnie do tego, że to ty pokryjesz cały rachunek. Stąd też właśnie taka była no dość dziwna mina w oczach tych Chińczyków, kiedy przyszło do płacenia tego rachunku, że to oni musieli zapłacić, no bo według nich to oni nawet nie musieli brać ze sobą portfela na tego typu wyjście, no bo my się zaoferowaliśmy, że to my qing właśnie ich, czyli to my zapraszamy ich. Tak więc to moja trzecia taka gafa, która mi się przydarzyła i trzy ostatnie gdzieś tam właśnie zagadnienia, o których chciałbym Ci szybko opowiedzieć, które mi się przydarzyły, gdzie to były właśnie moje błędy, też spotkały się z takim dziwnym spojrzeniem, jednym bardzo dziwnym, a właściwie to dwoma. Dobra, przejdźmy do konkretów. Szybko, pierwsza rzecz dotyczy oczywiście tego, że w momencie, kiedy z kimś tam się właśnie wymienialiśmy prezentami podczas jakiejś właśnie gwiazdki i tak dalej, składaliśmy sobie właśnie życzenia, tego typu rzeczy, no to ja rozdawałem prezenty o tak, nie? Brałem jakieś tam właśnie drobne upominki, jakieś tam Mikołaje i tak dalej, tak rękoma, o, o, w ten sposób. Tutaj ja już od razu powiem, raczej nie. Jeżeli coś wręczasz Chińczykowi, a tym bardziej wręczasz prezent, warto zrobić to przy użyciu obu rąk. W ten sposób wykazujesz właśnie szacunek, że bierzesz właśnie ten przedmiot w dwie ręce i przekazujesz tej osobie. Ja o tym wtedy jeszcze nie wiedziałem, ja byłem na pierwszym roku studiów, absolutnie nie miałem wtedy jeszcze kontaktu z kulturą chińską. No i właśnie brałem te rzeczy i tak, i proszę, i proszę, i proszę właśnie tym pojedynczą ręką. Nie.
Zawsze jak coś podajesz, nie wiem, na przykładzie na przykład wizytówki, kiedy podajesz wizytówkę, warto zrobić to przy użyciu właśnie obu rąk w ten właśnie sposób. Druga rzecz dotyczy mojego spotkania z Chinką w klubie. Kiedy właśnie tam gdzieś tańczyliśmy na parkiecie i ja właśnie mówię, o Chińczycy. Ja wtedy szukałem bardzo dużo okazji do tego, żeby zagadywać do takich osób. Ja mówię, o Azjaci, na pewno, na pewno właśnie Chińczycy. No i tam podchodzę, rozmawiam z nimi i tak dalej, i tak dalej. Pytam się jej, ni shi zhongguo ren ma? Ni shi zhongguo ren ma? Czy ty jesteś Chinką? I uwaga, 不是，我是台湾人。我是台湾人。I uwaga, ona się <laughs> bardzo obraziła, odwróciła się i sobie poszła. Jak domyślasz się, to jest jeden z tematów, których raczej nie należy poruszać w gronie Chińczyków. Jest pewna zasada trzy razy T, która dotyczy tematów, o których lepiej nie rozmawiać z Chińczykami. Dotyczy to Tiananmen, Tybetu i uwaga, Tajwanu, czyli trzy razy T. Stosunki Chin z tymi poszczególnymi właśnie rejonami i właśnie z historią pewnych wydarzeń są na tyle bardzo gdzieś tam owiane tematem tabu, że lepiej jest o tym po prostu nie wspominać, ale tym bardziej no, ona poczuła się w tym momencie urażona, kiedy ja porównałem ją właśnie na przykład do Chińczyka, do Chinki. A, ty jesteś Chinką, tak? Nie, ona jest Tajwanką i ona właśnie uważa, że ona jest Tajwanką. Ten temat może poruszymy zupełnie innym razem, chyba że mi ktoś zablokuje wtedy kanał tutaj na YouTubie, ale właśnie spróbujemy poruszyć sobie ten temat Chin, Tajwanu. Jeżeli Cię to interesuje, to daj mi o tym znać w komentarzu. Oczywiście tutaj zaszło nieporozumienie takie, że ja oczywiście od razu przyporządkowałem ją do Chińczyków, a ona była z Tajwanu. I tutaj doszło do totalnego nieporozumienia. Coś na przykładzie tego, nie wiem, czy tobie się to zdarza, ale mi bardzo często, kiedy podróżuję za granicą, no to od razu nas porównują nas, Polaków, do Rosjan. O, ty Russia, Russia. No nie, my nie jesteśmy z Rosji, my jesteśmy właśnie z Polski, dobra? To jest podobny, podobny typu problem. Trzecia rzecz, która właśnie dotyczy już nie tematów językowych, ale kulturowych. Pamiętasz, opowiadałem ostatnio o tym, że pracowałem kiedyś w azjatyckiej knajpce, w chińskiej knajpce. I bardzo często przychodzili tam właśnie Chińczycy. I pamiętam dzień, kiedy było tam totalne oblężenie. Nagle była jakaś tam uroczystość i to wszystko było tak, w takiej malutkiej sali. I wszystko było oczywiście na mojej głowie, bo ja tam byłem <laughs> kelnerem jako jedyny, zazwyczaj był tylko jeden kelner, ale ludzi było bardzo, bardzo dużo. I miałem tyle rzeczy na głowie. No i gdzieś tam właśnie obsługiwałem jedną osobę. Tutaj coś ode mnie kucharz wołał, tutaj jedna osoba, coś druga, trzecia. Ogólnie był właśnie hałas, jakiś właśnie, no ja już byłem zmęczony po całym dniu. No i nagle właśnie przysz- podeszła do mnie osoba, podszedł do mnie Chińczyk, żebym mu nałożył ryżu, czy może jeszcze do miseczki ryżu. Ja mówię, jasne, spoko, daj, daj. Wziąłem tę miseczkę, nałożyłem ryżu, wziąłem pałeczki, wsadziłem, dałem mu, podałem, no i właśnie tak, takie oczy. Wziął miseczkę, poszedł ze sobą, wyciągnął te pałeczki i usiadł i się tam tak popatrzył.
Uwaga, wiesz, o co chodzi? Nigdy, ale przenigdy nie wolno, uwaga, pałeczek wsadzać bezpośrednio poziomo do ryżu. Ja oczywiście o tym wiedziałem, dopiero do mnie dotarło to wtedy po chwili, co ja wtedy popełniłem. Oczywiście tego się nie wsadza, bo to jest taki zły omen, zły, bardzo przypomina to właśnie kadzidełka, które palone są w świątyni ku czci na przykład właśnie zmarłych i tego typu rzeczy no raczej nie powinno się robić. Tak więc w ten sposób przedstawiają się moje błędy z przeszłości, o których chciałem Ci powiedzieć, abyś mógł, mogła właśnie sobie ich oszczędzić w przyszłości, kiedy będziesz mieć właśnie pierwsze kontakty z Chińczykami i żeby właśnie unikać tych błędów, czy to właśnie językowych, z tym naszym xiacyba, albo właśnie z tym qing, kogoś gdzieś zapraszać, albo właśnie po prostu z kulturowymi, typu na przykład tymi właśnie pałeczkami w ryżu, które automatycznie, instynktownie właśnie gdzieś tam wbiłem przez pomyłkę. Pamiętaj, aby nigdy tego typu rzeczy nie robić. Oczywiście tych wszystkich właśnie y, różnego wszelkiego rodzaju y, tematów gdzieś tam tabu, czy właśnie wszelkiego rodzaju zachowań kulturowych jest bardzo, bardzo dużo i należy je wszystkie poznać właściwie, aby móc odbyć skuteczną i dobrą komunikację właśnie z kimś z Chin lub właśnie z Tajwanu. Musimy te osoby nauczyć się właśnie oczywiście odróżniać. O tym porozmawiamy sobie dokładnie innym razem może, o temacie Tajwanu, o temacie właśnie Chin, ale to wszystko już następnym razem. Ja podzieliłem się swoimi błędami, swoimi jakimiś właśnie pomyłkami, swoimi właśnie faux pas. Jeżeli Ty miałeś, miałaś podobne, to daj mi o tym koniecznie znać w komentarzu. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania do mnie, to również właśnie zostaw je tam, a my się widzimy następnym razem. Zajdzień!